Cześć, z tej strony fomeber.
Siema.
E, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym audiologu i od razu na początku mówię, że dzisiaj nie będzie odpowiadania na pytania, dlatego że pyta...
Nie, nie zadawaliście ich.
Tak, znaczy m, przyszło jedno pytanie w komentarzu, no ale to jest za mało, tak?
Proste.
Mówiłem, że tych pytań musi się troszeczkę zebrać, więc przy okazji, skoro jeżeli ktoś o tym nie wiedział, to zachęcamy do zadania pytania pod audiologiem drugim w komentarzu i my na nie odpowiemy, jeżeli będzie ich wystarczająco dużo.
E, tak jak już wam mówiłem, a propos tych pytań, jeszcze ci przerwę. E, tak jak już <laughs> mówiłem e, w N R po godzinach dwa, jak się nie mylę, e, mówiłem wam o tym, że na Steamie też będziecie mogli zadawać pytania. My będziemy na nie od- odpowiadać, jeżeli będziecie chcieć zadawać pytania nam na live'ie.
Dokładnie. E, dobra, i zacznijmy od pierwszej e, rzeczy, która jest w sumie tutaj najważniejszym, najważniejszą informacją e, w tym audiologu. Są to urodziny kanału. Dosłownie dzisiaj e, obchodzimy rok naszego kanału. E,
Whee!
prawdę mówiąc, no, biorąc pod uwagę, no to ja w sumie tak przez ten rok zasuwałem, Ener miał tam lekką przerwę, no ale do tego już nie, nie ma co wracać.
Tak.
E, Jesteśmy rok już na tym kanale, mamy dwieście pięćdziesiąt sześć widzów.
O.
E, No, jakby nie patrzeć na, jakby to ująć, na tle innych youtuberów, którzy tam mają po więcej, no zapewne w rok to jest na pewno mało, ale biorąc pod uwagę, tak, biorąc pod,
Ale my się z- zaczynamy rozkręcać coraz bardziej, bo już nie tylko robimy Minecrafta, zaczynamy robić takie jakieś, nie wiem, inne serie, tu Steam, tu coś. I
biorąc pod uwagę, ile jest kanałów zagrajmerskich w dzisiejszym świecie, no to naprawdę, no myślę, że to już jest coś, nie? Te dwieście pięćdziesiąt sześć widzów i oczywiście myślę, że mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
tak, ta liczba niech rośnie, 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 aż, aż wszyscy zarejestrowani będą nas subskrybować.
E, tak, na pewno Na pewno będziecie się zaraz pytać, czy będzie jakiś konkurs z tej okazji. Nie, konkursu nie będzie, gdyż konkurs dopiero co teraz był rozstrzygnięty. E, macie już właśnie, jak będziecie oglądać tego audiologa, to czy w sumie słuchać, to już będzie rozstrzygnięty konkurs z Survivalu. E, nadeszło trochę tych tam odpowiedzi.
Tak, a, a za tydzień będzie z Batmana.
A za tydzień będzie z Batmana, e, ponieważ ukończyłem serię Batmana, ale to jeszcze do tego przejdziemy. E, kolejna sprawa, nie?
E, tak, teraz porozmawiałem trochę o Steamie. E, tak jak już wam mówiłem w N R po godzinach, e, założyliśmy s-, e, live streama, na którym możecie oglądać nas na żywo. On jest w każdy piątek o godzinie dwudziestej. Jeżeli będą, e, miały być w inne dni, typu tak jak tam jest napisane na, na live streamie, e, w ko-, w opisie, że jakaś nocka czy coś, e, to na, na, na pewno się o tym dowiecie. E, jeżeli chodzi o takie ogólne, e, jeżeli macie jakieś pomysły na to, w co mogę grać, bo ja to będę nagrywać, fomeber wam będzie odpowiadać na pytania różne, e, na czacie, to jeżeli macie różne pomysły na to, co mogę nagrywać, może jakiś, nie wiem, jakiś poradnik czy coś, oczywiście to jest mile widziane, e, rozpatrzę te propozycje wszystkie wasze i wybiorę coś, co, co się wam spodoba, może wszystkie nawet wykonam, ale póki co, e, w ten piątek, w ten piątek jeszcze nie wiem, z czego dokładnie będę nagrywać, ale na, <clears throat> tak, tak, będzie live o dwudziestej, dowiecie się o dwudziestej, z czego będzie, <laughs> bo ja sam jeszcze nie wiem, nie, nie, nie myślałem nad tym.
Ale będzie live o dwudziestej. Coś pomyślimy, mamy jeszcze czas, podczas gdy nagrywamy tego audiologa.
Tak, dokładnie, mamy jeszcze dwa dni. <laughs>
No. Em, wszystko powiedziałeś?
Tak, tak, chyba tak, chyba wszystko.
Dobra. Kolejna sprawa to są e, koszulki, o których już wspominaliśmy w e, rozbitkach. No ale audiolog służy, tak jak mówiłem teraz, już od tego właśnie, żeby po-, was poinformować dokładnie, o co chodzi. Em, założyłem e, sklep na stronie cupsell kropka p l. E, jest to strona, na której można założyć swój sklep z koszulkami lub też bluzami i innymi takimi gadżetami, e, między innymi też kubki. E, i można nakładać własne <clears throat> własne, tak, no, y, własne, y, jakieś tam, y, projekty, y, na te koszulki, y, i potem można je sprzedawać.
Mów, mów.
I założyłem ten sklep po to, żeby, e, sprzedawać koszulki, ale nie po to, żeby, mm, zysk szedł mi do kieszeni i do Enera, tylko chodzi o to, żeby, e, pieniądze, które po-, będziemy, mm, dostawać z tych koszulek, e, żebyśmy, e, przeznaczali na, e, gift cody do Minecrafta. E, dzięki temu teraz, tak, dzięki temu teraz będziemy mogli po prostu, e, lepsze nagrody w konkursach robić, co myślę, że będzie bardziej, o wiele bardziej ciekawsze dla was.
Albo na inne nagrody.
A przy okazji wy możecie się, e, dorobić fajne koszulki. Em, tu od razu kolejna sprawa. E, koszulki, e, które tam znajdziecie, n-, są, e, generalnie już wzory tam jakieś powymyślane przeze mnie i ponakładane, ale gdybyście, gdyby wam nie podobał się jakiś wzór, gdybyście mieli jakąś, y, inną wizję według was, y, oczywiście możecie nam powiedzieć, y, napisać i my to, ja, ja tę koszulkę bez problemu w taki sposób zaprojektuję, jak będziecie chcieli. E, dla mnie to nie jest żaden problem, tylko żebyście użyli tego, co tam już jest, y, z tych wzorów, czyli na przykład, na przykład są nasze skiny, a z tyłu jest napis, e, Let's Play with fomeber i N R, co nie?
A oczywiście przy tym możecie sobie też zastrzec to, że na przykład tylko wy chcecie taką koszulkę, żeby była tylko jedna, że wy, wy ją kupujecie, my ją usuwamy ze sklepu i I, i to wszystko, tak.
Tak. E, Z tym, że na razie y, ja dam wam tego linka do, y, do tej y, strony z koszulkami, z tym, że na razie prosiłbym was bardzo, żebyście tych koszulek nie kupowali, ponieważ na razie jeszcze nie mam y, założonego konta bankowego, więc te pieniądze nie wiem, co się z nimi będzie działo, czy oni będą mi przesyłać je pocztą, czy, czy będą mi je zabierać, nie? Więc na razie ich nie kupujcie, ja was poinformuję dokładnie, kiedy e, założę sobie konto i wtedy te pieniądze po prostu będą mi na konto wpadać i będę wiedział o tym, bo przez pocztę no myślę, że to będzie e, kłopotliwe, więc, więc.
Mm.
Kolejna sprawa, nie?
Tak, konkurs.
Bo już...
Ten, co był już.
A, konkurs ten co był, tak. Yy, yy, on już jest generalnie rozstrzygnięty w momencie, gdy od-, oglądacie audiologa. Yy, tak więc obejrzyjcie, kto wygrał i co wygrał. Yy, I no oczywiście gratuluję wygranym, co nie? Bo jeszcze generalnie teraz póki nagrywamy,
Tak, ja, ja też gratuluję, prawda, tym drugim i trzecim miejscom też, tak.
tak, póki, bo póki nagrywamy, to nie wiemy jeszcze, kto to będzie.
Gratuluję, gratuluję.
Kolejna sprawa.
E, kolejna sprawa jest to e, ener po godzinach. E, tak, ener po godzinach, jak wiecie, jest to seria, w której ja sobie e, gram w jakąś grę, w któ- e, którą sobie tam wymyślę, e, żeby w nią grać w, dany, w danym odcinku. E, już ktoś tam się pytał mnie w komentarzu, kiedy są, kiedy będzie kolejny odcinek, kiedy będą wrzucane. E, mówiłem to chyba w odcinku pierwszym, że co wtorek będzie wrzucane, ponieważ już jest zapchany <laughs> piątek e, live'em i wszystkimi innymi e, odcinkami. Dlatego pomyślałem, żeby tak dla urozmaicenia zrobić we wtorek, e, żebyście tam mniej więcej w środku pomiędzy dwoma piątkami mieli, mieli coś do obejrzenia. E, I tak samo jak z live'em. E, proszę was o to, żebyście dawali mi jakieś pomysły na to, co mogę nagrać. I przepras- przepraszam was za jakiekolwiek lagi, <laughs> które tam są. E, niestety nie mam tam jakiegoś najlepszego komputera, ale staram się to... E, chciałem się... S, e, Jezu, staram się to jak, jak najszybciej i jak najlepiej zamaskować, że- żeby nie było tych lagów, nie wiem, pomniejszam tam jakość e, gry czy coś. E, chyba, chyba to wszystko. Aha, no i wysyłajcie w komentarzach jakieś, nie wiem, pomysły na to, e, jakie, jak, co chcecie zobaczyć, czy to będzie gra, czy to ma być jakiś poradnik, a, poradniki z języków, a, z języków programowania też mogą być, bo też kilka tam znam. Także jak coś, to, to piszcie.
No. E, dobra, teraz kolejne dwie sprawy, które się tak naprawdę zazębiają ze sobą. E, mianowicie Batman, o którym już wspomniałem, z którego będzie konkurs. E, serię generalnie ukończyłem. E, chodzi o to, że e, ukończyłem, mając po prostu napisy ze sobą, na ekranie wyskoczyły mi, po prostu tak jakbym ukończył grę, ale gra tak naprawdę nie jest ukończona. Gra oferuje dalszą rozgrywkę. Mogę w dalszym ciągu normalnie dokończyć misje poboczne i, i nie tylko, też misje główne, których nie, nie skończyłem. I informuję was od razu, że tego Batmana będę dalej e, nagrywał, ponieważ ta gra zasługuje według mnie na dalsze nagrywanie, jest, jest warta tego. E, I gdybym ją kupił, bo, bo tak naprawdę ją dostałem na urodziny, to na pewno nie wydałbym tych stu złotych po to, żeby nagrać tylko piętnaście odcinków. E, tak więc spodziewajcie się dalszych odcinków po prostu tak jakby po endzie, tak? Czyli po końcu.
E, sorry, że ci przerwę.
No.
Mm, właśnie poruszyłeś temat wydawania pieniędzy na gry.
No, no, no.
E, tak jak ja mówiłem już w N R po godzinach dwa przy grze Red Faction Ar- Armageddon, ja tak samo, chociaż ja kupiłem już tą grę za swoje ciężko zarobione pieniądze, <laughs> e, nie żałuję ani grosza, bo są takie gry, na które naprawdę jest warto wydać te, załóżmy te sto złotych czy sto pięćdziesiąt złotych, żeby po prostu pograć, bo jest ciekawa rozgrywka, jest długa ta gra, nie tak jak większość e, tych, co teraz tworzą, że nie wiem, że pogra się z pięć sześć godzin i koniec gry, tak. Tylko te gry są już tak, no, te, te dwie przynajmniej są tak stworzone, żeby można było jak najdłużej grać i jak najwięcej mieć z tego satysfakcji. Mów dalej.
No i generalnie jeżeli chodzi o właśnie Batmana, no z racji tej, że tak jakby w cudzysłowie ją skończyłem, skończyłem, yy, będzie teraz yy, zamiast niego nowa seria, yy, seria z gry Dead Space. Yy, gra generalnie powinna dzisiaj albo jutro najpóźniej do mnie yy, wpaść w moje ręce, ale materiału z niego, yy, pierwszy, pierwszy odcinek z tej gry możecie się spodziewać dopiero za dwa tygodnie, ponieważ yy, za dwa tygodnie albo za trzy tygodnie, coś takiego, bo jeszcze konkurs musi być z Batmana, co nie? Nie chcę po prostu e, mieszać jedno z drugim, co nie? Że konkurs jeszcze nie został rozstrzygnięty, a ja już będę zaczynał Dead Space'a. Chcę wszystko na spokojnie zrobić, e, ze wszystkim zdążyć. E, no i bardzo was serdecznie zapraszam do tej serii, bo będzie naprawdę, myślę, że dobra. Dead Space jest grą świetną. E, widziałem, jak e, grał w nią, e, grało w nią dwóch użytkowników e, i widziałem jedynkę i dwójkę, także mam zamiar zrobić z tego wszystkiego serię.
I tak, i końcowa w sumie już.
Skończyłeś? <laughs> E, tak, i końco-, ko-, końcowy temat, e, czyli zaczęcie nowej serii, e, kolejnej przeze mnie kręconej. Też będzie we wtorek wys-, e, wypuszczana. Nie wiem, jakoś lubię wtorki, bo, bo są po poniedziałku, po ciężkim poniedziałku. Mm, we wtorek, e, zresztą myślę nawet nad tym, żeby wszystkie serie, które ja sam będę nagrywać, to żeby we wtorek wypuszczać. E, I tak, będą... Tak, rozgadałem się o tym kiedy, ale, e, będzie to seria z Minecrafta, niestety. To znaczy, no niestety, może stety. E, ale będzie to wyglądać tak, że na każdy odcinek będzie się składać jedno przetrwanie, e, na Minecraft Hardcore, e, na tym trybie. Ci-, e, wątpię w to, że godzinę wytrzymam, chociaż może, może nie. E, na pewno nie będzie to żmudne chodzenie po, po tych, po kopalniach, żeby szukać tylko jakichś diamentów czy czegoś. Oczywiście wiadomo, pójdę tam, załóżmy, czy coś, ale to raczej wytnę wam, żeby, żeby nie było tak, że nie wiem, że przez godzinę ja sobie szukam diamentów czy czegoś. E, be-, ale naprawdę ja nie będę też taki, że nie wiem, wybuduję sobie jeden domek i będę tam siedzieć, spać i to wszystko, no.
Żeby, żeby nie zginąć, co nie, i nie stracić save'a.
<clears throat> Tak, i będę sobie spać, załóżmy tam, nie wiem, widzę zachód słońca, a, a dobra, to będę stać i spamować przy łóżku prawym przyciskiem myszy, co nie, o, dobra, mogę, mogę się położyć spać, to idę spać, mnie nikt nie zaatakuje.
<laughs>
Nie, ja będę chodzić na, na wyprawy, będę prowadzić koczowniczy tryb życia. E, w no, na nocne wyprawy też się będę wybierać, oczywiście jeżeli się najpierw uzbroję. E, też się będę wybierać na nocne wyprawy, załóżmy, nie wiem, po, po kości czy po coś, no po prostu, żeby urozmaicić tą grę, żeby to nie było tylko takie, że w dzień, w dzień, w dzień i to będzie takie biedne. Po prostu będzie koczowniczy tryb życia i będzie, będą nocne wyprawy. Także myślę, że myślę, że będzie fajnie.
I w, i w pierwszym, pier-, pod pierwszym odcinkiem, e, z tej serii Hardcore, e, dajcie znać w komentarzach, e, jak obstawiacie, ile odcinków N R przeżyje. Jestem bardzo chętny, tak, zrób, zróbmy taki zakład.
Ale ale cze-, ale, ale czekaj, czekaj, bo, bo, bo teraz, bo teraz powiedziałeś tak jak, bo ja powiedziałem, że na jeden ten, na jeden odcinek będzie się moje jedno życie.
<laughs> Ja mówię, że około sześciu odcinków.
Czy, albo nie. Dobra, okej. Z-, zrobimy tak jak fomeber powiedział, czyli normalne odcinki około pół godziny.
No, normalnie,
E, i zobaczymy, ile przetrwam.
normalna taka jakby seria, co nie, tylko że trzeba się po prostu,
Tak, ale, no, ale normalnie będą wyprawy, będzie koń-, koczowniczy tryb życia, będą wyprawy nocne i w ogóle.
no, zobaczymy.
A, cie-, ciekawe ile przetrwam.
Ja, ja, ja mówię, że sześć odcinków, zobaczymy.
<laughs> Nie wiem, ja mówię, że jeden, nawet nie cały.
<laughs> Nie no, bez przesady, no, bez przesady, ledwo, ledwo zaczniesz serię, le-, ledwo zaczniesz serię, co nie, i już ją skończysz, co nie?
Le-, le-, ledwo się zrespię, creeper mi wybuchnie. Nie no, na pewno, na pewno się nie skończy, że po moim padnięciu, po straceniu save'a, a, się skończy. No na pewno kolejnego save'a zacznę.
Jeżeli wam się będzie podobać i mi się będzie podobać tak, taka rozgrywka.
No. Omówiliśmy generalnie wszystkie sprawy, więc em, będziemy kończyć, bo trosz, troszeczkę tego wyszło, szesnaście i pół minuty.
No, u mnie właśnie szesnaście.
Dobra, no to co, kończymy. E, dziękuję wszystkim za uwagę. E, generalnie skrót y, wszystkich informacji znajdziecie oczywiście w opisie e, na każdy temat, o czym mówiliśmy ważnym.
Tak, dla leniuchów, że, żebyście nie oglądali.
No, jakby komuś się nie chciało tyle tego przesłuchiwać.
Albo by nie miał czasu, bo, bo mu pierogi się gotują.
E, no, z naszej strony to wszystko, żegnamy się z wami do następnego.
A jeszcze fapajki w górę, subskrybujcie i komentujcie.
Tak, e, żegnamy się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.
Dziękuję, na razie, cześć.